Witam bardzo serdecznie, kochani, na kanale MiMeRuna. Yy, przychodzę z przekazem na kolejne trzydzieści dni dla wszystkich tych, którzy urodzili się dziewiątego dnia każdego miesiąca. Kochani, to jest dla Was yy, przekaz. Yy, kochani, dla Was yy, jedenasta runa w Futharku, runa Isa. Yy, no, coś yy, stanie w miejscu, ale jeszcze na wstępie, zanim zacznę interpretować, kochani, chciałabym tym, którzy dzisiaj obchodzą swoje święto dziewiątego września, wszystkiego co najlepsze, kochani, zdróweczka, pomyślności, realizacji zamierzonych celów, spełniajcie, spełniajcie swoje marzenia, idźcie odważnie do przodu, skupcie się na tym, co spe-, sprawia Wam przyjemność. Znajdźcie czas dla siebie, na swoje przyjemności. Pamiętajcie, że Wy też jesteście ważni. Tego Wam życzę. Wszystkiego najlepszego. I teraz możemy przejść do przekazu dla Was wszystkich, którzy urodziliście się dziewiątego dnia każdego miesiąca. Tak jak powiedziałam, jedenasta runa Futharku, runa Isa. Kochani, takie zamrożenie wewnętrznych sił. Taki energetyczny bezruch dla Was na te kolejne trzydzieści dni. Warto rozważyć swoje działania, skupić się na sobie, na swojej indywidualności w tym czasie, nie działać. Możecie mieć takie wyobrażenie, że wszystko stanęło w ruchu, w miejscu, że, że faktycznie nic nie idzie do przodu, ale kiedy wychodzi runa Iwaz, to tak naprawdę jest to czas właśnie przed momentem, kiedy zaczniecie i stanie się to możliwe, żeby pójść dalej, realizować się, podejmować kolejne działania. Teraz y, tak naprawdę jest to czas, byście skupili się na sobie, y, pozwa-, y, poznali swoje własne wnętrze, y, żebyście y, ćwiczyli swoją cierpliwość, wykazali się tą y, cierpliwością, bo to jest takie przygotowanie, przygotowanie do takiego nowego etapu, który jest właśnie przed Wami. I dlatego tak ważna jest cierpliwość, tak ważne jest opanowanie w Waszym przypadku, tak ważny jest stoicki spokój. Także, kochani, nie buntujcie się, że coś, coś nie idzie do przodu na siłę, nie forsujcie, bo to nie jest dobra energia, żeby to forsować, iść naprzód, bo spalicie bardzo dużo energii, bardzo dużo będzie Was to kosztowało, a po co lepiej poczekać na ten na te lepsze, sprzyjające energie. To jest czas odpoczynku, czas zamrożenia. Być może, że coś, na co czekaliście, czy, czy będziecie czekać w tym najbliższym czasie, to jakby przyjmijcie ze wewnętrzną zgodą, że może nie przyjść, może przyjść z opóźnieniem, może nie uda się pewnych rzeczy zrealizować, które sobie zaplanujecie. Kochani, może jeżeli był chaos u Was w życiu teraz, dużo się działo, jakby w takim naprawdę tempie, no to przyjdzie taki spokój, przyjdzie takie odetchnienie. Więc karty tu, karta tu podpowiada, nie działaj, tak? Zastanów się, przeanalizuj, potraktuj ten spokój, takie wyciszenie z wewnętrzną zgodą, skup się na połączeniu z nadświadomością, czerp z niej informacje, wiedzę, uziemiaj się, medytuj, bo poprzez wyciszenie myśli, wyciszenie siebie, złapanie równowagi, balansu, masz szansę odkryć swoje możliwości. Być może coś w tobie drzemie, co jeszcze nie odkryłeś, może wiesz, że już coś puka do ciebie. Szansa na to, żeby to odkryć, żeby później móc małymi krokami iść do przodu i jakby odkrywać się z tego, dzielić się tym. Więc ten czas takiego odkrycia swoich możliwości, czas opracowania takiego planu działania, planu wytchnienia, określania się na nowo, taki biznesplan na to, co będzie, kochani, dalej. O tym, o tym mówi runa Isa. Mówi też, żeby liczyć wyłącznie na siebie w tym czasie, działać rozważnie, niepochopnie, czyli tak na dobrą sprawę, kochani, tylko przemyślane decyzje. Isa tutaj będzie chroniła Was przed złymi wydarzeniami losowymi, także nie obawiajcie się. Będzie pomagała Wam osiągnąć taki stabilny spokój, tą harmonię, równowagę, chociaż to wymaga stanowczości, tak? Więc z Waszej strony musi być ta cierpliwość, ta stanowczość. Praca z Isą przyniesie realne efekty, kochani. I ona, i te jakby te działania, które będą realizowane w trakcie tego czasu, one nie będą burzliwe, bo, bo Isa, Isa nie jest burzliwa, tak? Jest to spokojna, spokojna energia. Yy, wskazuje, żeby zatrzymać się na chwilę, odpocząć, dać uciec wszystkim myślom, wyciszyć się właśnie w różny sposób, taki, który lubicie. Jeżeli tego nie robicie, to może zacząć warto wyjść, uziemić się, pomedytować. Kochani, każdy ma, niektórzy biegają, poprzez to się wyciszają. No, każdy ma jakiś swój sposób, a jak nie, to odkryj go w sobie i I, i realizuj, bo warto, wtedy usłyszysz pewne rzeczy, wskazówki dla siebie. Wtedy będziesz też w stanie w spokojny, opanowany sposób rozsądnie decydować też o sobie, tak? Bo dużo rzeczy do ciebie dojdzie, a tak jak w jakim chaosie, natłoku myśli, no to nie jesteś w stanie usłyszeć siebie, tak? Swoich potrzeb, tak? Być może spełniasz wszystkich dookoła, o sobie zapominasz. Też tak może być, i jakby <laughs> albo nie masz na to czasu, albo nie słyszysz, że potrzebujesz. Pamiętajcie, że czasami decyzje zmieniają wszystko, więc warto się nad nimi głęboko, głęboko zastanowić i, i przeanalizować, a żeby właśnie dojść do pewnych wniosków, no to musi być ta cisza, spokój, opanowanie. Więc wyciszcie emocje, pozwólcie sobie też na wybór. Nie śpieszcie się, bo jakby y, nie będzie takiego raptusowania, tu jest y, powaga, tu jest cisza, spokój, więc y, jakby runa Isa lubi, że jest to energia, która jakby y, lubi takie wolniejsze y, działanie. Y, jakby w energii tej y, runy Isa żyje się wolniej, tak? Delektuje się każdą szczęśliwą chwilą swojego życia i ona w tym kierunku nakierowuje, tak? Świat stawia na wydajność, a Isa jakby mówi o tym, żeby dostrzec małe elementy życia codziennego, cieszyć się tym porankiem pięknym, tym, że możemy wstać, tym, że mamy okazję do, doświadczać kolejnych rzeczy w tym kolejnym dniu, który nam jest dany, więc jakby też dostrzec pewne rzeczy, te takie drobne, które gdzieś tam w tym natłoku, jeżeli jesteśmy w pośpiechu, nie dostrzegamy na co dzień, to nas omija, to jest piękne i też gdzieś tam pozwala wyciszyć umysł i uwalnia od męczących wpływów. Wtedy żyje się szczęśliwie, kochani. O tym tutaj mówi, mówi Isa. Też, kochani, mówi o tym, że rozwiązanie problemu, jeżeli masz jakiś problem, właśnie zależy wyłącznie od ciebie na tą chwilę. I, i jakby poprzez właśnie koncentrację i takie zdecydowanie będzie pomagał, pomagała Ci ta energia runy, runy Isa rozwiązać, tak? Warto właśnie przemedytować pewne rzeczy, czy przemodlić, żeby odkryć sobie bogactwo Twojego wnętrza i może tam znajdziesz odpowiedź na to, na to właśnie, na ten Twój problem, tak? Więc o tym, o tym mówi Isa, kochani. Jest to odpowiedni czas na samorealizację, ale też Isa mówi, żeby nie odgradzać się, kochani, całkowicie od otoczenia, nie? Tylko zatrzymać się na, na ten czas, tak? Także nie całkiem uciekamy, tylko Zatrzymujemy się na chwilę, tak? W finansach właśnie też może przyjść taki czas ograniczonych przychodów, ale też i wydatków, może jakieś zatrzymanie. Lepiej nie inwestować, kochani, jeżeli macie pieniążki, to przytrzymać. Może jeżeli czekacie na jakieś, to mogą nie przyjść. Dla ludzi, dla Was, którzy macie bardzo trudną sytuację finansową, no może to dobrze też nie wyglądać, bo może czekacie na coś, a to gdzieś tam przy tych problemach finansowych, no Isa nie jest taką korzystną bardzo energią. Ważna cierpliwość, ważny stoicki spokój, to, to jakby sedno. Kochani, też może być coś takiego, że ktoś jest po rozwodzie i będzie przygotowywał się do takiego samodzielnego życia po rozwodzie, więc być może ktoś podejmie decyzję, że, że chce iść dalej w życie samodzielnie. Może być takie lekkie ochłodzenia, ale pamiętajcie, w związkach, w, w relacjach, pamiętajcie, że to jest przekaz na trzydzieści dni. <clears throat> Zwróćcie uwagę na kręgosłup, bo być może coś się będzie działo, być może Isa też mówić o takim zatrzymaniu, zwolnieniu, przymusowym urlopie z uwagi właśnie na stan zdrowia. Więc jakby nie było, no nie irytujcie się, nie denerwujcie, bo być może ciężko pracowaliście bardzo, nie mieliście urlopu w te wakacje i teraz przyjdzie czas takiego zatrzymania poprzez właśnie, bo organizm sam pokaże, że jesteś przepracowany i po prostu ciało odmówi posłuszeństwa i będziesz musiał odpocząć, czy chcesz, czy nie. I, i to tutaj los podziała, kochani. Może ktoś będzie rezygnował też z nauki na, na wyższych uczelniach, to o tym też mówi runa Isa, lub sobie zrobicie jakąś przerwę między jednym poziomem kształcenia a drugim, lub jakieś tu trudności tu mogą, jeśli chodzi o naukę, też wyjść z uwagi na ograniczenia, z uwagi na chorobę, więc no kochani, jakby nie było, powinniście odpocząć, przemyśleć dokładnie wszystko, co Was niepokoi, o tym mówi Isa, wyciszyć się, uspokoić emocje i dopiero wtedy ostatecznie podjąć rozsądną decyzję, tak? Czyli dobry, odkryć możliwości, połączyć się z nadświadomością, wyciszyć, yy, opracować działania, plan działania, zrobić dobry biznesplan na to, co dalej. I to jest taki czas, może nawet ten czas zastoju, właśnie nawet zwolnienia lekarskiego czy, czy urlopu, to jest dobry moment na to, żeby właśnie przemyśleć pewne rzeczy, zrobić ten plan, bo nie wiesz, gdzie pójść dalej, albo zwyczajnie odpocząć, żeby móc później z, od nową tak, i ciała, i, i duszy, umysłu yy, ruszyć dalej do pracy po tym zatrzymaniu, kochani. I zobaczymy, co karty opiekuńcze. Pomoc. Zwracaj się o pomoc. Przyjmowanie pomocy jest aktem szlachetnym. Być może wszystko bierzesz na swoje barki. Może warto zwrócić się kogo, do kogoś o pomoc, żeby podzielić zadania. Pozwól się obdarować. No właśnie. I przyjmij to, co ktoś, bo może ktoś zaoferuje ci tą pomoc. Przyjmij tą pomoc. Będzie ci łatwiej yy, yy, <clears throat> się może z czymś zmierzyć. Kochani, podpowiedź anielska. Zadajcie sobie pytanie, ja wyciągnę podpowiedź. Podpowiedź numer jeden na zadane przez ciebie pytanie. Jesteś gotów. Podpowiedź numer dwa na zadane przez ciebie pytanie. W przeciągu roku. I podpowiedź numer trzy na zadane przez ciebie pytanie. Zdobądź więcej informacji. Zdobądź więcej informacji. Przepięknego czasu, kochani. Yy, żyjcie w zdrówku, w harmonii. Yy, nie wymuszajcie działań na siłę. To czas odpoczynku, zatrzymania, żebyście mogli pójść później z taką werwą, entuzjazmem, nowymi pomysłami yy, i yy, w kierunku jej, ich realizacji. I tego Wam życzę. Odpoczywajcie. Wszystkiego dobrego. MiMeRuna.